Pozdro, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ludziska!
Jestem Babuś!
Ktoś tam z tyłu się drze.
Ze mną jest Babuś!
Abera, wszystko w porządku? To tak naprawdę wszystko w porządku, bo coś czuję, że...
Przeżyliśmy 1500 dni na jednym bloku z Bobo w Minecraft. Kliknij to, zobacz, jak im poszło!
Aberka trochę się, słuchajcie, drze. Aberka, odstaw ten mikrofon od siebie, bo chłopie przez...
Kiedy ja się drę?
Ja, moje uszy! Dobra, ludziska, rozpoczynamy z...
Mogę do ciebie mówić tak, wolisz, żebym mówił tak?
A nie, teraz to jest po prostu superancko. Wszyscy widzowie po prostu będą <laughs> zadowoleni.
<laughs> Tak, są super zadowoleni, no.
No, tak mi się właśnie wydaje. <laughs> Ludziska, rozpoczynamy super epicki kolejny odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji, łapeczce i w ogóle jak widzicie...
Nie mów, nie mów, że ktoś jeszcze nie subuje. Nie.
No, tak się chyba ewidentnie chyba może wydarzyć, ale słuchajcie, patrzcie na ten wielki projekt i bo w ogóle ty, Aberka, widziałeś, że ja troszeczkę wyspę powiększyłem, czy nie?
Nie. Nie, stary, ja kopię bloka. Kopię se jednego bloka.
Dobra, dobra, ale możesz ten mikrofon trochę ściszyć, serio, by troszkę jakbyś dał...
Bloka, bloka. Ej, serio? Dobra, to trochę oddalę.
No.
Oddaliłem go o stare pół centymetra, jest git?
Nie, jest lipa, bo ci się podgłosił.
No co ty gadasz? Nie, naprawdę?
No, naprawdę, no, to
Dobra, wchodzę w panel sterowania, bo jestem programistą i go O kurde, serio się podgłosił.
No dobra, przyciszyłem cię tutaj, ale...
Nie żartowałeś.
No.
Okej, to teraz powinno być git.
A teraz... <laughs> Teraz cię prawie nie słyszę, poczekaj, no co tu...
Halo, halo, centralo.
Halo? Halo? O dobra, teraz jest git, teraz jest git! Widzowie, napiszcie w komentarzu Abry mikrofon, a ja wam przypnę serduszko. Ale ludziska, patrzcie na to, co tu się w ogóle wydarzyło, ponieważ to jest największy normalnie szok. Patrzcie, ludziska.
A właśnie, ja nie patrzyłem, bo ja kopię sobie jednego bloka, bloka, bloka.
No i w ogóle, ale wiesz, ty tak sobie kupisz ty...
Robię se nowego prota, prota, prota.
Aberka, ale ty sobie kupisz tego jednego bloka, ale wiesz, że ja cię wyprzedzę. Mamo mi już brakuje, więc tam za bardzo to się tam...
4000 bloków to nie jest tak mało, wiesz?
A wykopę to w jedną noc, jak cię nie będzie. Ale patrzcie, ludziska, powiększyłem całą wielką platformę. Zobaczcie, o ile normalnie bloków. To naprawdę robi wrażenie. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Prawdziwy gigant.
I patrzcie, <laughs> co jest grane.
Potwór, nie potwór, ważne, że ma otwór.
Tutaj, <laughs> jak możecie zobaczyć, jest takie wejście. I ktoś z was może zapytać, ale Bobek, po co ty robisz takie wejście? Otóż tu, ludziska, ponieważ w tym miejscu, na całą tą platformę, wszystko dobrze wyliczyłem i tutaj będzie automatyczny magazyn. Rozumiecie to, ludziska? Jak będę wkładać na przykład itemki do jednej skrzyneczki, to one się będą rozkładać na cały ten wielki magazyn. Więc powiem wam, to jest naprawdę wielki projekt i w dzisiejszym odcinku
Ej, a ja mam tam przyjść i na to patrzeć, czy mam dalej kopać bloki tak w ogóle?
no nie musisz przyjść, bo ja teraz do ciebie pójdę, ponieważ chciałbym od ciebie odkupić, Aberka, całe twoje żelazo, a po...
Ja jestem na środku jak coś, tylko please nie zrzucaj mnie, bo mam ponad 60 leveli.
To w takim razie chciałbym cię chyba zrzucić, bo jednak jak masz te levele, to w sumie na plus dla mnie, powiem ci tak szczerze. Jak mam być szczery, to...
O kurde, pająki!
Pająki!
Pająk!
Uważaj, to ja ci idę pomóc w takim razie, nawet nie wiem, czy mam strzały dobre, mam.
Dobra, rozpapilone są, tak jak ty.
Rozpapilone, tutaj patrzcie, o... Co? Ja nie chciałem, żeby ta świnka spadła. Ty, Aberka, wiesz co ci powiem? Bo ja mam do ciebie interesy w ogóle. Wow, co tu mnie bije w ogóle? I nie dość, że idę do twojej wyspy, to już mnie biją jakieś stworzenia. To mi się Abera nie podoba. Słuchaj, Abera, ważna sprawa. Chcę od ciebie odkupić całe twoje żelazo, jakie tylko posiadasz.
Cześć użytkowników, czym mogę ci dzisiaj pomóc?
<laughs>
Jestem nanorobotem Abra z Abra Corporation Nanotechnology i jestem do twoich usług.
Tylko nie... <laughs> Aberka, chciałbym kupić całe żelazo, jakie tylko posiadasz na twoim jednym bloku w Minecraft.
Oczywiście nie ma problemu, tylko użytkowniku, czy wiesz, że musisz najpierw zaakceptować regulamin, abyśmy przeszli do transakcji?
No. Tak, akceptuję regulamin w tym momencie, tak. Ja się czuję, jakbym gadał z takim villagerem, albo w sumie nawet z tym głupim, tym zielonym. <laughs> No, tak.
Osoba przechowująca twoje dane, RODO, jest to Abra Abrowski mieszkający przy ulicy Bobotodebil 1A.
Ja ci dam! Sam jesteś debil, tyle w temacie.
W takim razie, co mogę ci sprzedać, bądź co chcesz u mnie kupić?
Żelazo! Chcę całe żelazo z twojej całej wyspy normalnie odkupić.
Oczywiście, w takim razie użytkowniku, chodź za mną, musimy chwytać dzień.
Dobra i... <laughs> Chwytaj dzień! Tak jest! I chciałbym jeszcze od ciebie odkupić elytrę, chłopie. Bo wiem, że ty masz tych elitry nawet sporo. To ja bardzo...
Drogi użytkowniku, nie mogę tego dla ciebie zrobić.
No? Czemu?
Drogi użytkowniku, przeszukuję mój magazyn.
Ale Aberka, powiedz ty chociaż, że ty masz to żelazo, bo jak się okaże, że ja tutaj siedzę tyle czasu, a ty mi powiesz, że ty nie masz żelaza, to ja się zdenerwuję, Abera, naprawdę się zdenerwuję.
Drogi użytkowniku, mój poziom naładowania baterii wynosi 69%.
No. I nie chcę ładować, ja chcę kupić żelazo!
Chcesz ładować nanorobota Abrę.
Nie! Nie chcę ładować żadnego!
Co chcesz w takim razie zrobić?
Żelazo kupić!
Oczywiście nie ma problemu. Drogi użytkowniku, proszę cię, <laughs> zaczekaj tutaj, a ja zajrzę do mojego nano magazynu.
Dobra, to w takim razie idź, to ja może pójdę z tobą do tego nano magazynu, co o tym sądzisz?
Drogi użytkowniku, nie masz tutaj wstępu. Podaj hasło.
Dobra, to ja... O, Abra to debil.
Hasło nieprawidłowe. Masz jeszcze dwie próby.
Bobo to debil!
Nieprawidłowe hasło, masz jeszcze jedną próbę. Jeżeli podasz złe hasło, nanorobot Abra wyłączy się i nie będziesz mógł z niego skorzystać.
O nie, to dobra, to nie mówię.
Co chcesz w takim razie zrobić?
Nie mówię, stoję tutaj i nie przeszkadzam.
Dobrze, w takim razie idę przeszukiwać magazyn.
<laughs> Dobra, i ciekawe ludziska, jakie może być hasło. Weźcie, napiszcie swoje propozycje w komentarzu, a na przyszłym odcinku mogę to sprawdzić, czy to hasło będzie działać. Piszcie w komentarzach, co myślicie za poprawne hasło. I w ogóle mam taką prośbę, żeby on coś tam przeszukał, słuchajcie. On tam coś tam grzebie w tej skrzyneczce.
Cyk po tej jednej, teraz sobie tam patrzę, słuchaj, on się zachowuje dosłownie jak robot. O, tam jest skrzynka chyba z żelazem, ale patrzcie, jak chłop się zachowuje jak robot. Tutaj tak patrzy, Luka, ma takie w ogóle robotowe ruchy, czy jakby to powiedzieć, ale to serio, to dosłownie tak wygląda. I teraz przegląda z drugiej strony, teraz skrzynka ze szmaragdami i robot! I jak, udało ci się, czy nie? Robot się chyba zaciął, ludziska. On <laughs> się chyba zaciął! Ewidentnie nasz robot się normalnie zaciął. Dobra, chyba wraca do nas. Wraca do nas? Tak, idzie do nas. Robociku, i jak, masz żelazo czy nie? Halo, robociku?
Cześć użytkowników, czy mogę ci w dzisiejszym dniu pomóc?
Chcę odkupić żelazo od ciebie. To, które...
Oczywiście nie ma żadnego problemu, zabrałem całe żelazo, jakie posiadam na swojej wyspie.
No. O. To ile chciałbyś za jeden stak, ty mi powiedz?
Powiedz mi tylko, drogi użytkowniku, czy chodzi ci o blok żelaza, czy o sztabki żelaza?
Może być bloki najlepiej. Najlepiej to w blokach, to jakby to mniej by miejsca zajmowało. Ale jak sztabki to...
Drogi użytkowniku, powiedz mi, jaką walutą chciałbyś zapłacić?
No. Szmaragdy, szmaragdy, szmaragdy.
Oczywiście nie ma żadnego problemu, jednakże miej to na uwadze, że szmaragdy są mało wartościowe i będziesz musiał prawdopodobnie wybulić bardzo dużo pieniążków.
<clears throat> No. Oho. Oho! Sąsiedzi, ale my jesteśmy dobrzy kumple, tu jakiś... Ja mam kod rabat.
Cześć, możemy zostać kumplami, jeśli chcesz, oczywiście nie ma problemu.
Patrz, mam kod rabatowy tutaj napisany, taki dostałem na No i tutaj też, od Julii.
Kod rabatowy.
Julii powiedziała, że jak to przyniosę, to będę miał rabat.
Token różowy barwnik sztuk 4.
Tak?
Książka Minecraft Book jedna sztuka.
No.
Kod rabatowy został przyznany pomyślnie 15%.
No, to jak... Wow! 15% robi wrażenie! Dobra, to tu...
Fantastycznie, proszę, do tej skrzyneczki umieszczam 64 bloki żelaza.
Ile? No. Ile to kosztuje szmaragdów?
I chciałbyś coś jeszcze zakupić?
Kolejny stack bloków.
Oczywiście nie ma żadnego problemu, w takim razie umieszczam w skrzynce kolejny stak bloków żelaza.
O, i jeszcze jeden.
I chciałbyś coś jeszcze zakupić?
Jeszcze jeden stack bloków.
Niestety nie posiadamy takich itemów.
Dobra, to chcę kupić. Albo elytrę jeszcze.
Niestety nie posiadamy elytrę. Już proszę mi dać sekundkę, sprawdzę mój magazyn.
O. No nie, no znowu chłop poszedł do tego magazynu. Nie, no ludziska, ja tu chyba zaraz jajko zniosę. Ja wiem, że ja nie jestem ptakiem, ale wydaje mi się, że zaraz to zniosę jajko. I w ogóle, wiecie co? To ja bym może teraz tak, wiecie, wziął jeden ten stack bloków, wziął drugi stack bloków i jak sobie on tam patrzy, wiecie, oj,
Drogi użytkowniku, miej to na uwadze, że ja wszystko słyszę i wszystko widzę.
<laughs> I ty, to słuchajcie, to teraz nic nie będę mówić, tylko...
Drogi użytkowniku, miej to na uwadze, że dalej wszystko widzę i dalej wszystko słyszę.
No? To masz tą elytrę, czy nie za bardzo?
Oczywiście, użytkowniku, mogę to dla ciebie zrobić.
Dobra, to wrzucaj. O, i teraz chcę zapłacić za to wszystko. Ile?
Cześć! Czy mogę coś dla ciebie jeszcze zrobić?
Tak, zapłacić chcę za to.
Oczywiście nie ma problemu. Kod rabatowy, kod promocyjny 15% został pomyślnie zaakceptowany i dodany do twojego koszyka.
<clears throat>
W takim razie chciałbym się dowiedzieć, jaką walutą będziesz płacił, drogi użytkowniku.
Smaragdy i diamenty.
Smaragdy i diamenty. Dobrze, w takim razie chciałbym zauważyć, że mamy tutaj 64 bloki żelaza.
<clears throat>
Daje nam to 9 razy 64 razy sztuk żelazo.
Raz, dwa.
Razy 2.
Czyli
I to będzie w takim razie, proszę cię, ja ciebie, jeden stack diament.
jeden stak diamentów?
64 sztuk diament.
A ile szmaragdów?
Jeżeli będziemy mnożyć to na szmaragdy, drogi użytkowniku, będzie to 128 razy 64 razy sztuk szmaragd.
Czyli
128 stack szmaragd.
128 staków, to poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 3, 4, 5, 6, 7, 18.
Drogi użytkowniku, czy mógłbyś mi to wymienić na bloki szmaragd?
Dobra, to nie, no ale to ja myślałem, że taniej będzie miał być ten rabat jakiś cholerny. A tu widzę, że tu żadnych...
Rabat został pomyślnie zaakceptowany. 15% od twojego zamówienia.
I co?
Już wylądowało w koszyku.
I to już jest po rabacie? Nie, no to mi się nie podoba. Abera, to mi się naprawdę...
Możemy do tego jeszcze dołożyć darmową dostawę w dniu dzisiejszym.
<laughs> To ja podziękuję z tej darmowej dostawy. Ja już tu robię bloki z tego w tym momencie.
Jeżeli chcesz zrezygnować z darmowej dostawy, kliknij czerwony przycisk po prawej stronie, a uzyskasz dodatkowe 2,5% rabatu na całe zamówienie.
Nie. Dobra, chodź. Dobra. Dobra, chodź teraz na górę.
Jeżeli nie chcesz skorzystać z rabatu 2,5% na całe zamówienie, dobrze, w takim razie kod rabatowy został anulowany.
Nie, nie chcę, nie znaczy chcę. Ale ja chciałem Abera.
Kod rabatowy wynosi aktualnie 0%.
Jak to? No było 15 wcześniej!
Mogło być nawet 17,5, ale drogi użytkowniku, zrezygnowałeś.
Nie, wiecie co, ludziska, to mi się...
Możemy transakcję zacząć jeszcze raz.
A i co, i od nowa będziesz iść do tego magazynu i to wszystko?
Wracam kod rabatowy.
O, dobra, to ja teraz znowu chcę ten kod rabatowy, proszę. I proszę mi go naliczyć i...
Przepraszam, niestety kod rabatowy został już wykorzystany wcześniej.
Aha. Nie, ludziska, ja zaraz po prostu nie wytrzymę.
Czy chcesz zapłacić za swoje zamówienie?
To... Tak, chcę zapłacić. Masz tutaj to i masz to. Git?
Oczywiście jest to za mała kwota.
Dobra, dokładam to jeszcze.
Dobrze, użytkowniku, czy przestaniemy żartować? <laughs> Ha, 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 ha.
Dobra, to może być? Dobra, i słuchaj, i tak, za tą elytrę i za ten jeden stak.
15 diament.
Użytkowniku, niestety nie mogę dla ciebie tego zrobić. Kwota, którą wprowadziłeś, jest zbyt niska.
Dobra, ale to tyle i więcej nie dam, może być?
Kwota, którą dalej wprowadziłeś, jest zbyt niska.
Dobra, ale nie chcę tego pół staka zabierać bloków.
Pół staka zabieram blok 64 żelazo.
Pasuje?
Nie, niestety nie pasuje. Czy masz użytkowników w swojej ofercie może Netherite?
Dobra. O, nie mam nederytu, ale możemy pójść pokopać.
Jedno pradawne zgliszcze, jedna sztuka pradawne zgliszcze równa się 16 blok żelazo.
Dobra, to Abera, ty, a mogę cię zatrudnić do tego, żebyś mi poszedł ze mną i kopał nederyt, czy nie?
Jestem nanorobotem Abra z Abra Technology i służę ci do usług.
Dobra, to chodź, idziemy kopać w takim razie nederyt, tu w ogóle zostawiłem kilof. I w ogóle, Abera, wiesz co ci powiem?
Nie ma problemu, użytkowniku, miej tylko to na uwadze, że jest to kosztowne.
Wiesz co ci powiem? Kosztowne, chodź, dobra, tam nie gadaj, chodź
Jedna minuta kopania to 10 szmaragdów.
ta, no zesrasz się zaraz. 10, jak to?
Nie dziękuję, już byłem w toalecie.
To fajnie, to chodź, Aberka, może do piekła i powiem ci w ogóle, masz, Abera, naprawdę cuchnące skarpety, ale tak dosłownie cuchną na kilometr.
Drogi użytkowniku, jeżeli chcesz dbać o nasze relacje, proszę nie obrażaj mnie.
A co jeśli będę? To co wtedy?
Oczywiście, możesz to robić. Jestem robotem, jestem do twoich usług.
O, jesteś znowu. Dobra, chodź chłopie, idziemy w to miejsce, gdzie kopaliśmy. W ogóle zobacz.
Już idę. Niestety mój mechanizm napędowy nie pozwala mi na szybkie przemieszczanie się po takim terytorium.
To chłopie, ja ci może pomogę, bo tu cię normalnie wyjaśnią te typy i będzie przypał. Gdzie było to nasze wejście do tej kopalni? Bo ja za bardzo chyba to zgubiłem. Jak mam być szczery?
Drogi użytkowniku, niestety nie wiem, o czym mówisz.
O, tutaj!
Wprowadź komendę po raz kolejny.
Chodź tutaj, chodź za mną szybko i idziemy kopać co ty chciałeś? Pradawne zgliszcza. I słuchajcie, ludziska, dzięki tym pradawnym zgliszczom kupimy całe normalnie wszystko, co się będzie dało, więc mam nadzieję, że się naprawdę uda. Tam ten robot jest naprawdę, słuchajcie, dziwny, Abera.
Drogi użytkowniku, właściciel mojego oprogramowania w ramach konsultacji z topowym klientem Bobo Minecraft prosi cię, abyś zamieścił informację w swoim zamówieniu, w jakim celu kolekcjonujesz tyle żelaza.
No. No. Uuu, bo chyba jedynym. W jakim celu? W celu takim, że chcę zrobić taki magazyn automatyczny.
Drogi użytkowniku, możemy to dla ciebie zrobić.
To znaczy?
Jeżeli uiścisz odpowiednią opłatę w wysokości 32 bloków Netherite jedna sztuka, to będziesz w stanie od nas otrzymać automatyczny magazyn sortowania itemów.
Co? A i zrobisz mi cały magazyn tak po prostu?
Abra Technology Nanotechnology Company oczywiście może to dla ciebie zrobić.
Ty, powiedz mi, czy mi na dobrym poziomie kopiemy, czy nie?
Ta informacja wymaga uiszczenia opłaty.
Nie mam nic przy sobie, masz, zapłacę ci to.
Oczywiście możemy zrobić to na kredyt.
O, masz, na kredyt, to chcę na kredyt. Tutaj kupiemy w to...
Wysokość jest odpowiednia.
<laughs> To niezły kredyt. Pewnie wziąłem normalnie teraz kredyt hipoteczny na cały swój dom.
Drogi użytkowniku, czy też mam kopać z tobą bloki?
No. Tak, no kop, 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 kop.
Drogi użytkowniku, jakich bloków poszukujesz?
Pradawne zgliszcza, mój drogi przyjacielu.
Pradawne zgliszcza.
No.
Ładowanie.
Ładowanie, tam się tylko nie zrób kubki, bo będzie przypał. Ale jakbyśmy
Ładowanie ukończone. Szukam pradawne zgliszcza.
I co? O, to właśnie, ludziska, fajnie, że nasz nanorobot szuka już tych pradawnych zgliszczy. I w tym momencie, słuchajcie, jakbyśmy chociaż znaleźli tak, no nie wiem, chociaż 3 sztuki, to by było naprawdę fajnie, bo dzięki temu byśmy, no.
Pamiętaj, użytkowniku, jedna sztuka pradawne zgliszcza równa się 16 blok żelazo.
Teraz pytanie, ile musimy mieć tych pradawnych zgliszczy? A!
Drogi użytkowniku, znalazłem to, co prosiłeś.
Serio? Niemożliwe, nie ma opcji, chłopie.
Podejdź proszę do mnie, bądź mogę ci to dostarczyć do własnych rąk, jednakże dostawa będzie kosztować 5 szmaragd.
Co jest grane? <laughs> 5 szmaragdów to w sumie spoko nawet cena.
Którą opcję wybierasz? Czy potrzebujesz więcej czasu na swoją sesję, aby dokonać wyboru?
<laughs> Dobra, chodź tutaj do mnie, chodź do mnie i spotkajmy się.
Oczywiście w takim razie zostawiam pradawne zgliszcze sztuk 1.
A gdzie zostawiasz?
Idę już do ciebie.
Ale nie, no weź to, wykop, baranie ty.
Dostawa będzie kosztować 5 sztuk szmaragd.
Jestem. Dobra, nie wykopuj, nie wykopuj w takim razie.
Nie wykupuję w takim razie.
Nie chcę dostawy żadnej. Cyk, wykopuję i mam dzięki temu 16 bloków, tak?
Oczywiście, zgadza się. Jedno pradawne zgliszcze to 16 bloków żelaza.
Dobra. Dobra, to mi się podoba. To w takim razie wykopmy jeszcze jedno i...
Czy mam kopać dalej?
Tak, wykopmy jeszcze jedno.
Oczywiście, nie jest to żaden problem.
Dobra, no to fajnie, że <laughs> nie ma żadnego problemu. Ludziska, jakbyśmy wykopali jeszcze jedno pradawne zgliszcze, to dzięki temu będzie mnie stać na to całe chyba żelazo. Tak mi się wydaje, bo skoro już 16, to pół staka, to jakoś tam byśmy się dogadali. To jeszcze jakaś lawa mnie atakuje, no niestety. Ale dobra, tutaj Abra gdzieś tutaj poleciał normalnie w tamtą stronę. Ja polecę może w tą stronę. I jak tam, nanorobocie, masz tam coś czy nie?
Drogi użytkowniku, mój skaner laserowy niestety nie działa na tym terytorium. Muszę kopać samemu.
Zesrał się, tak?
Drogi użytkowniku, niestety nanoroboty nie robią takich rzeczy. Natomiast chciałbym cię poinformować, że znalazłem kolejną rzecz, o którą mnie prosiłeś.
Nanorobot nie srał? Jak to znalazłeś?
Czy mam ci ją przyprowadzić za 5 szmaragdów?
Wytyfy. Nie, ja przyjdę po nią. Jak to możliwe, że ty to znalazłeś?
Oczywiście nie ma problemu. W takim razie czekam na ciebie w tym miejscu.
Dobra, to ja tutaj, ja już idę do ciebie, ale chłopie, to jest jakiś normalnie szok, Że ty masz takie szczęście. Gdzie ty w ogóle jesteś? Tutaj jakoś poleciałeś.
Szczerze mówiąc, muszę przyznać, nie jestem ani chłopakiem, ani dziewczyną, jestem robotem.
No to dobra, to fajnie, że jesteś robotem. Wiesz co, ty nanorobocie, bo ja tutaj do ciebie idę i widzę chyba...
Mogę ci dostarczyć swój towar.
Dobra, weź mi dostarcz to, weź to wykop, albo...
Będzie to kosztować 5 szmaragd.
Dobra, to niech będzie to 5 szmaragdów, ale powiem ci, bo...
Wykopuję jedno pradawne zgliszcze.
Poczekaj, czy ja cię odnajdę, czy ja cię nie odnajdę? Dobra, gdzieś tu w ogóle jesteśmy, znowu nie wiem gdzie. Pytanie na no...
Drogi użytkowniku, mój radar i nadajnik laserowy nie działają na tym terytorium, dlatego nie mogę cię znaleźć.
Dobra, to weź, szukamy, słuchaj, w takim razie portal.
Będę szukał cię po węchu.
Po węchu? Czemu po węchu?
Czuję, że się zesrałeś i cię czuję.
Aha! Aha! Że ja się zesrałem! Nie, tu.
Czuję twoją zbroję, która jest obsrana.
Żebyś ty zaraz zbroi nie
Ojej, ale przykry zapach.
Nie, ludziska, to mi się przestaje normalnie...
Czy może chcesz, abym ci pomógł się go pozbyć?
W jaki sposób?
Mogę cię zrzucić do lawy i wtedy pozbyć się zapach.
Ale to Aberka, to tak ci powiem, trochę to średni pomysł, jak mam być szczery.
Rozumiem, akceptuję to. Nie mam żadnych uczuć, więc nie obrażam się, że moje pomysły nie są dość dobre.
Nie! A, to dobra, bo wiesz, bo jakbyś mnie wrzucił do lawy, to ja bym trochę tak zdedał, jak mam być szczery, więc był...
Tego nie jestem pewien, ale byłaby taka szansa, użytkowniku.
No, byłaby taka szansa, ale wiesz co ci powiem, przydałoby się znaleźć wyjście jednak, co nie?
Użytkowniku, mogę to dla ciebie zrobić.
Dobra, możesz to zrobić, to w takim razie szukaj, ja tutaj też staram się wyjść. Dobra, czy ja wyszłem? Nie, chyba znowu nie wyszedłem. Chyba będzie trzeba...
Drogi użytkowniku, mogę ci dać podpowiedź, jeżeli potrzebujesz szybko wyjść, możesz kopać się w górę, musisz niestety uważać na lawa.
Kordy 00. I kordy 00 chyba, nie? Ty już jesteś na dworzu, czy nie?
Czy kordy 00 są poprawne? Prawdopodobnie tak.
Ej, ty jesteś już na zewnątrz, czy nie?
Ja niestety nie jestem, dlatego że nie wprowadziłeś wybranego polecenia.
Jakiego? No chodź, chodź do portalu! O to mi chodzi, to jest polecenie twoje.
Czy mam iść na góra?
Ta, masz iść na góra.
Czy ty jesteś na góra?
Ja dopiero idę na góra.
Dobrze, w takim razie idę na góra.
Nie. Ty, tu jest wielki przypał normalnie, żeby się stąd wykopać, chłopie.
Drogi użytkowniku, o co chodzi?
Gdzie są...
Jaki przypał?
No taki przypał, że tutaj ciężko znaleźć portal, mój drogi robociku.
Rozumiem, ja jestem na góra.
Jesteś już u góry?
Jestem na góra.
Nie, to mi się nie podoba w takim razie, Abera, to mi się w takim razie za bardzo nie podoba, ty mnie... No to jest wszędzie lawa! Ej, nie, ludziska, ja w tym... Ty, nanorobocie, to ja mam pytanie, czy jak te pradawne zgliszcza ci dam, to będę miał cały ten ten elytrę i będę miał też te bloki żelaza, czy nie? Będzie git?
Drogi użytkowniku, za 3 sztuk pradawne zgliszcza nie możesz dokonać tych zakupów.
Dobra.
Jednakże wprowadziłeś także inne waluty, które to nadrobią.
No, czyli za wszystko, co tam dałem, będę mógł wziąć te wszystkie itemy, czy nie?
Poprawna odpowiedź.
Dobra, to będę mógł wziąć! To w takim razie, ludziska, ja się naprawdę mega po prostu cieszę, bo zakupy z nanorobotem są po prostu 10 na 10.
Czy mogę coś dla ciebie jeszcze zrobić?
Wiesz, co możesz zrobić?
To mogę dla ciebie zrobić.
Zamknąć się.